W dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie małe firmy muszą znaleźć innowacyjne sposoby na zwiększenie produktywności i obniżenie kosztów. Wiele firm zwraca się ku technologii sztucznej inteligencji AI, aby pomóc im osiągnąć te cele. Jednym z najbardziej obiecujących postępów w dziedzinie sztucznej inteligencji jest wykorzystanie agentów głosowych do usprawnienia procesów, poprawa obsługi klienta i ostatecznie zaoszczędzić czas i pieniądze. Agenci głosowi, znani również jako wirtualni asystenci, to programy AI, które mogą rozumieć ludzką mowę i reagować na nią. Agenci ci są w stanie wykonywać różne zadania, od odpowiadania na zapytania klientów po planowanie spotkań, a nawet dokonywanie zakupów. Wdrażając agentów głosowych do swoich operacji, małe firmy mogą skorzystać na wiele sposobów. Podsumowując, korzystanie z agentów głosowych opartych na sztucznej inteligencji może przynieść ogromne korzyści małym firmom poprzez zwiększenie produktywności, cięcie kosztów, poprawa jakości obsługi klienta i pomoc w podejmowaniu decyzji. Wraz z ciągłym rozwojem technologii, potencjał agentów głosowych do zrewolucjonizowania sposobu działania małych firm jest nieograniczony. W miarę rozwoju sztucznej inteligencji jasne jest, że firmy każdej wielkości mogą odnieść korzyści z wdrożenia agentów głosowych do swoich codziennych operacji. Po co więc czekać? Wykorzystaj przyszłość produktywności i oszczędności dzięki agentom głosowym AI dla swojej małej firmy już dziś. Poprzez automatyzację zadań, które w przeciwnym razie wymagałyby płatnych pracowników, firmy mogą zaoszczędzić na kosztach pracy. Jest to szczególnie korzystne dla firm o ograniczonych zasobach i budżetach. Badanie przeprowadzone przez SpaceWorks wykazało, że 22% małych firm planuje wdrożyć asystentów głosowych opartych na sztucznej inteligencji w ciągu najbliższych 12 miesięcy, aby zaoszczędzić pieniądze. Ponadto agenci głosowi mogą również poprawić ogólną obsługę klienta. Dzięki ich zdolności do udzielania szybkich i dokładnych odpowiedzi, agenci głosowi mogą usprawnić komunikację i interakcję z klientami. Może to prowadzić do zwiększenia satysfakcji i lojalności klientów, ostatecznie prowadząc do długoterminowego wzrostu biznesu. W rzeczywistości badania wykazały, że 61% konsumentów woli kontaktować się z firmami za pośrednictwem asystentów głosowych ze względu na ich wygodę i wydajność. Dodatkowo agenci głosowi mogą również pomagać małym firmom w podejmowaniu decyzji. Analizując dane i zapewniając wgląd, agenci głosowi wykorzystujący sztuczną inteligencję mogą pomóc właścicielom firm w dokonywaniu świadomych wyborów i usprawnianiu procesów. W dłuższej perspektywie może to prowadzić do zwiększenia wydajności i oszczędności kosztów. Jednym z interesujących faktów dotyczących agentów głosowych jest to, że ich dokładność w rozumieniu ludzkiej mowy znacznie się poprawiła w ostatnich latach. W 2016 R agenci głosowi mieli wskaźnik dokładności na poziomie 75%, ale do 2017 R wskaźnik ten wzrósł do 95%. Ta poprawa dokładności sprawiła, że agenci głosowi stali się jeszcze bardziej wartościowi dla małych firm, ponieważ mogą wykonywać zadania z minimalnymi błędami, prowadzące do zwiększenia produktywności i oszczędności kosztów. Warto również zauważyć, że korzystanie z agentów głosowych nie ogranicza się tylko do dużych firm. Małe firmy również mogą czerpać korzyści z technologii AI bez rozbijania banku. Wiele firm zajmujących się sztuczną inteligencją oferuje przystępne cenowo opcje dla małych firm. Udostępnienie i umożliwienie im wdrożenia agentów głosowych do swoich operacji. Podsumowując, korzystanie z agentów głosowych opartych na sztucznej inteligencji może przynieść ogromne korzyści małym firmom poprzez zwiększenie produktywności, cięcie kosztów, poprawa jakości obsługi klienta i pomoc w podejmowaniu decyzji. Wraz z ciągłym rozwojem technologii, potencjał agentów głosowych do zrewolucjonizowania sposobu działania małych firm jest nieograniczony. W miarę rozwoju sztucznej inteligencji jasne jest, że firmy każdej wielkości mogą odnieść korzyści z wdrożenia agentów głosowych do swoich codziennych operacji. Po co więc czekać? Wykorzystaj przyszłość produktywności i oszczędności dzięki agentom głosowym AI dla swojej małej firmy już dziś.